Witajcie. dwudziesty piąty kwiecień. Dwa dni. Dwa dni po tym silnym wietrze. Ładnie dmuchało. W całej Polsce zresztą. W Wielkopolsce też. I przyje-, przyjeżdżam na tą pasieczkę. I jaki widok? Taki. Daszek z tyłu. To, co było pod daszkiem, wiatr, wiatr zabrał. Pewnie do tego rolnika tam. Zawiało to wszystko. No ale, ale pszczółki się uwijają. Mam nadzieję, że, że jakoś ogrzały ten czerw. Ale drugą, dwie noce, dwie noce bez daszka. Bez jakiejkolwiek izolacji do góry. Muszę obserwować tę rodzinę. Obciążona była dwoma tymi kostkami po zbruku. Trochę to waży, ale jednak nie starczyło. Bidule się wyziębiły w nocy, ale chodzą ładnie. Zobaczymy, co będzie dalej. No, dzisiaj w końcu upragniony dzień. Ta rodzinka tu jest najsłabsza z tych wszystkich. Reszta jest mniej więcej równo. Okej, trzeba zajrzeć do środka, co się dzieje. Aż żal im przeszkadza dzisiaj. Ale trochę muszę, bo tu już nie pamiętam, kiedy zaglądałem, bo dwa tygodnie temu. Okej, dziękuję na razie.